Siema, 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 cześć, cześć, witamy na kanale Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Czekajcie, poprawię się tylko, bo jemy z Yang Yangiem obiad. Czekajcie, żeby mi wygodnie było, żeby Yang Yangowi było wygodnie. Okej, dobra, tu macie uśmiechniętego chłopaka. Zapraszamy na dzisiejszy film. To dzisiaj jest niedziela. Kurczę, wakacje to tak dni upływają, że nawet nie wiadomo, jaki jest dzień tygodnia. Drink some water first. Niedziela, dobra. Plan na przyszły tydzień, moi drodzy. Wczoraj wam mówiłem w filmie, że w końcu mamy przełom w finalizacji zakupu naszego domu w Chinach. Sprzedający w końcu złożył dokumenty w agencji nieruchomości, żeby mu pożyczyli pieniądze na spłatę kredytu, który jest obecnie na domu. Później jak kredyt zostanie spłac-, pieniądze zostaną mu pożyczone, we wtorek będziemy wiedzieć, to wtedy spłac-, spłacony zostanie kredyt w banku, no i akt własności zostanie wyczyszczony i wtedy my wkraczamy i przenosimy własność ze sprzedającego na nas, na kupujących. Więc to jest plan na przyszły tydzień. Finalizowanie zakupu domu. Pierwsza sprawa. Druga sprawa. Czekam na zwrot podatku za zeszły rok. Czekam, czekam. Zazwyczaj to trwa przynajmniej pięć dni roboczych, bo biuro podatkowe się nie śpieszy za bardzo. Więc czekam, czekam. Ale w przyszłym tygodniu wszystko powinno być już wyklarowane. To jest druga sprawa, zwrot podatku. Tam, nie wiem, około osiemnaście dziewiętnaście tysięcy juanów, coś takiego. No i co jeszcze? Trzecia sprawa. Odpowiedź ze szkoły, w której miałem międzynarodowej szkoły artystycznej dla artystów, w której miałem dru-, drugą rundę w rozmów o pracę w tym tygodniu. Kiedy? W czwartek? W czwartek. Też jest o tym film poprzedni, możecie sobie obejrzeć, jeśli interesuje Was więcej szczegółów.
No, więc te trzy sprawy w nadcho- na nadchodzący tydzień prawdopodobnie zostaną e, już finalizowane. Zakup domu, zwrot podatku i nowa praca. Także tak to wygląda. Dzisiaj niedziela, byłem rano z An An na spacerze byliśmy, ale strasznie gorąco. Gorąco jak w piekle, prawie czterdzieści stopni. Także jakbyście mieszkali w południowych Chinach, w kantonie, to wszyscy wychodzą rano załatwiać sprawy, tak przed dziewiątą, bo później się robi bardzo gorąco. I po piątej, po, po czwartej, piątej po południu, w sumie po piątej po południu polecam. Więc albo przed dziewiątą, albo po piątej po, po piątej po południu, bo jest mega gorąco. No. Teraz jak Yanga, jak, jak, jak Yanga, Yang Yanga nakarmię obiadem, to sam idę coś zjeść. A jakie plany na popołudnie? Plan na popołudnie to drzemka. W związku z tym, że nauczyciele mają wakacje. Też mam wakacje. I dodatkowo jestem pomiędzy zmianą starej pracy na nową pracę. Więc tak to wygląda. Ale jak widzicie, dużo się dzieje. Zawsze jest coś do roboty, zarządzanie finansami, zarządzanie aktywami. Strona internetowa, nad którą już pracuję ponad ile, trzy lata. super business manager kropka com. Możecie sobie wejść, obejrzeć materiały dotyczące zarządzania biznesem, ekonomii, finansów osobistych i tak dalej. Więc zawsze jest dodatkowo coś do roboty. Haha, nagrywanie filmów na YouTube. Myślę, że jakbym nie szukał teraz pracy na przyszłość, to bym został YouTuberem pełno, pełno, <laughs> pełnoprawnym. Pełno, pełnoetatowym YouTuberem bym został i robił pięć filmów dziennie. Juju? No, a tak pewno do pracy od sierpnia. Albo od sierpnia, albo od września. Międzynarodowe szkoły zaczynają w... Juju? Teddy's making a video. Międzynarodowe szkoły zaczynają w drugiej połowie sierpnia, a uniwersytety w Chinach zaczynają wrzesień. pierwszego września. W Chinach publiczne szkoły i uniwersytety zaczynają we wrześniu. Dudu.
Nie w październiku jak w Polsce, ale później mają bardzo długą przerwę na, na chiński Nowy Rok. Zazwyczaj w publicznych szkołach i na uniwersytetach tam ta przerwa na chiński Nowy Rok to jest dwa miesiące, styczeń, luty, wolne. Więc tak to mniej więcej wygląda. Ostatnio zauważyłem, że na YouTubie, słuchajcie, mega konkurencja się zaczyna robić między vlogerami. Ludzie się atakują wzajemnie, usuwają swoje komentarze, odsubskrybowują was. Także widzę, że zaczyna się walka. Zaczyna się walka między youtuberami i też zaczyna się walka o widza. Każdy youtuber walczy o widza jak, jak tylko może, żeby ten widz jego kanał oglądał i nie oglądał kana- innych kanałów. Wiadomo, że każdy ma ograniczony czas w ciągu dnia, więc jeśli ktoś ma na przykład pół godziny czasu wolnego i ogląda YouTube'a, no to każdy YouTuber walczy, żeby to jego kanał oglądał. A my generalnie mamy takie wyluzowane podejście. Totalnie mi to, totalnie mi to zwisa, czy nas ludzie oglądają, czy nie. Kto nas ogląda, ile osób nas ogląda, ile osób nas nie ogląda. Generalnie mam wywalone jakieś grosze, które wpadają z YouTube'a, zarobki, wystarczy nam na lody z An An, jak pójdziemy, <laughs> albo z Yang Yangiem. No, także taka sytuacja, słuchajcie. Dziwię się, że ludzie po prostu walczą o, o wszystko z, między sobą. Niezły hardcore. Niezła konkurencja. W Chinach kiedyś zrobiłem, zrobiłem taki film, że w Chinach bardziej wszystko się opiera na współpracy niż na konkurencji. Nie ma aż, nie ma aż takiego, nie ma aż takiego, nie ma aż takiej walki psów o jedną kość rzuconą, że wszyscy chcą się, słuchajcie, pozabijać, żeby tylko tą jedną i pozagryzać, żeby tylko tą jedną kość zdobyć dla siebie.
No ciekawe, ciekawe zjawisko. Juju. O, Yang Yang dzisiaj bardzo ładnie je. Mhm. Tak. Śniadanie mu niezbyt dobrze szło, jedzenie, ale widzę, że obiad teraz mm. bardzo dobrze mu idzie. No, także tak to wygląda. Czekajcie, dobra. Widać nas, widać. No, także dzisiaj tylko, moi drodzy, słowem uaktualnienie sytuacji, przygotowania się na następny tydzień, który będzie, który będzie gorący i gorący i bardzo, bardzo nie męczący, tylko busy. It's gonna be very busy next week. Bardzo zajęty, bardzo, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, no, że dużo się będzie działo. Dużo rzeczy się będzie działo i będziemy bardzo zajęci ze wszystkim. Co jeszcze? Jeszcze, o, transferujemy jeszcze pieniądze z kilku różnych kont bankowych i maklerskich na jedno konto, z którego zapłacimy za dom, bo generalnie za dom po podpisaniu wszystkich umów formalnych w biurze rządowym, sprzedający i kupujący odnośnie zakupu, sprzedaży i zakupu domu, dostaje się konto trzecie należące do właśnie do, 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 do tej instytucji rządowej, która się zajmuje transferem nieruchomości i zarządzaniem nieruchomościami. Dostaje się trzecie konto, na które kupujący przelewa pieniądze i dopiero później, jak akt własności zostaje zmieniony na kupującego i wszystko jest ok, podatki są zapłacone, to wtedy sprzedający otrzymuje pieniądze z tego trzeciego konta. Także to jest bezpieczne dla kupującego, bezpieczne dla sprzedającego. Wszystko jest, wszystko jest formalnie robione, cały proces jest bezpieczny, więc jeśli kupujecie czy sprzedajecie nieruchomości w Chinach, to naprawdę proces jest bardzo, bardzo zaawansowany i jest to bardzo bezpiecznie zarządzane wszystko.
Nie ma tak, że kupicie dom z kredytem i nie będziecie o tym wiedzieć. Nie ma tak, że są jacyś ukryci właściciele. Wszystko jest, słuchajcie, czarno na białym. Wszystko jest w systemie. Very good. I'll give you some water. I think I poo-poo. Czekajcie, dam Yang Yangowi trochę wody. Wszystko jest w systemie. Ju. Come on. Ju. Ojo. I think you have more burps, right? Juju. Come, one more spoon. Come, I will clean your mouth, okay? O, widzę, że Yang Yang ma oj, zatkany nos. Come, come, come. You are so stuffy today, Juju. Oh no. Aha, chyba za wcześnie powiedziałem, że... Chyba za wcześnie powiedziałem, że Yang Yangowi dobrze idzie jedzenie dzisiaj. No, więc tak. Mm. Co jeszcze? Sprzedający ma zostawić klucze do domu. I siedemnastego odbierzemy klucze od agenta, bo agentowi zostawia klucze, bo tam robi porządki ostateczne i zabiera swoje rzeczy z domu sprzedający, więc i agent ma tam podjechać do niego dzisiaj chyba i wziąć klucze właśnie. No, a my dopiero w środę mamy czas, żeby, żeby właśnie zacząć, zacząć przeprowadzkę i sprzątanko. Także tak to wygląda, moi drodzy. Nie wiem jeszcze, kiedy zacznę nową pracę, więc a, wcześniej mieliśmy tak, wcześniej a, jak miałem tą poprzednią pracę, to zaczynałbym około tam dziesiątego sierpnia, więc tak musielibyśmy się spieszyć z przeprowadzką i z doprowadzeniem domu do porządku. A teraz nie wiem, kiedy będę zaczynał nową pracę i czy będę zaczynał nową pracę, więc jako że jeszcze nic nie ma potwierdzone, więc mamy więcej czasu i więcej e, możliwości, więc nie musimy się tak spieszyć. Juju, come on. Mm-hmm. Eat nicely. Mm-hmm. Mm-hmm. Come on. I'll give you some more water. Mm-hmm. Xinpei z An An sobie jedzą obiad.
Hey, could you make the food warm for lunch? I will be eating after I feeding after I finish feeding Juju. Mm-hmm. All of the food you want me to eat for lunch, make it warm. The leftovers. Mm-hmm. Juju. Yang Yang je jakieś zielone jedzenie z miętą. Z miętą? Z miętą czy z bazylią? Takie zielone. Bo mu ładnie, ładnie mu z buzi pachnie. Mmm, Dudu, you smell really nice. Mm? Mm, ale ładnie pachnie. Yang Yang pachnie dzisiaj <laughs> bardzo miętowo. Chyba mięta to jest. Mm. No dobra, moi drodzy, nie trzymam was, was już więcej. Nie, zbyt się, nie stresujcie się zbytnio. To są małe kwoty. Tam półtorej miliona, dwa miliony juanów, milion złotych. To są małe kwoty do zarządzania, więc nie ma się zbytnio czym stresować. Mhm. Stresować można się, gdy ma się na przykład sto tysięcy złotych, dwieście tysięcy juanów co miesiąc do rozdysponowania i zainwestowania. Jakbyście mieli powiedzmy tam milion, milion co rok do zainwestowania i rozdysponowania w różne aktywa, to wtedy można się dopiero zacząć głowić, w co inwestować, jak inwestować, kiedy inwestować, ile inwestować. Mhm. No jak długo inwestować, jakie ryzyko przyjąć, czy przy jakichś spadkach szybkich wychodzić z inwestycji, czy nie wychodzić z inwestycji przy na przykład stracie pięć procent. No a takie nieruchomości, gdzie widzicie, co kupujecie, Poza tym nieruchomości zawsze, ceny zawsze rosną. W związku z tym, że ilość ziemi i ilość zasobów jest zawsze ograni- jest ograniczona i mamy ziemi coraz mniej, coraz więcej ludzi, coraz więcej firm, coraz mniej ziemi zostaje dla, do zagospodarowania. No, więc, więc, że tak powiem, easy peasy. Nie ma zbytnio żadnej trudności. Do tego jak nie finansujecie kredytem, tylko używacie gotówki do płatności za nieruchomości, to psi, jeszcze łatwiej. Tak to jest, moi drodzy. Jak używacie czyichś pieniędzy, na przykład kredytu, no to używacie pieniędzy od banku, to zawsze musicie słuchać innych osób. A jak używacie swoich własnych pieniędzy, to nikogo nie musicie słuchać. Tak to jest. To jest chyba największa, największa zaleta posiadania pieniędzy. Nie musicie wtedy nikogo słuchać, jeśli macie pieniądze. A jeśli nie macie pieniędzy i operujecie czymś, kapitałem, to zawsze musicie słuchać tej osoby, która jest właścicielem kapitału. Dlatego tak ważne jest bycie właścicielem aktywów, gotówki, nieruchomości, akcji firm. Wtedy macie prawo głosu na zgromadzeniach akcjonariuszy, jeśli na przykład posiadacie akcje spółki akcyjnej. Dobra. To tyle. My kończymy już jedzenie, niedużo nam zostało. Na dnie w misce. Yang Yang dobrze sobie teraz radzi. Mhm. Także zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, papa, cześć.